Witajcie, tutaj Sylwia i budżet w kopertach. <laughs> Z tyłu za mną mój rękodzielniczy bałagan. Tak mi jest po prostu łatwiej. Pytaliście się pod filmem którymś tam budżetowym, jak zorganizować wakacje za granicą. O tak. To teraz planuję moje drugie wakacje za granicą. Ruszyłam statywem. Planuję moje drugie wakacje za granicą. Pierwsze były jakoś 12 lat temu, tuż przed moim ślubem. I to też było tak, że najpierw były moje wakacje, a potem był ślub. Ja wróciłam na 2 dni przed ślubem z wakacji zagranicznych. Tak się złożyło, że mówię, najpierw zaplanowałam sobie wakacje, potem dopiero się zaręczyłam i był organizowany ślub. Tak to wyszło. Ale teraz planuję wakacje z całą świadomością, pełną rozwagą i całą stanowczością i chęcią zamiaru pojechania. Ponieważ wakacje za granicą są wakacjami raczej drogimi, więc trzeba się do tego przygotować odpowiednio wcześniej, czyli odpowiednio wcześniej zaplanować sobie wszystko, żeby był czas na uzbieranie odpowiedniej kwoty, którą chcecie przeznaczyć na te wakacje, tak? Czyli musicie dokładnie wiedzieć, ile mniej więcej będzie Was kosztował hotel, dojazd do miejsca, gdzie Wy chcecie pojechać za granicą, jakie formalności musicie spełnić, ile Was to będzie po prostu kosztowało. Więc to trzeba przygotować odpowiednio wcześniej, żeby zebrać pieniądze, żeby nie płacić i nie zaciągać kredytów na wakacje. Bo myślę, że zaciągnięcie kredytu na wakacje jest najgłupszą możliwą formą wydawania pieniędzy, czy zadłużania się. O tak, raczej zadłużenia się. Bo można to sobie zorganizować odpowiednio wcześniej, odpowiednio tanio i odpowiednio, no mówię, odpowiednio się do tego przygotować, żeby nie spotkały nas niespodzianki żadnego tego typu. I teraz tak, tu mam <laughs> listę, co po kolei, tak? Planowanie wakacji za granicą nie różni się zbytnio od tych, które planujemy wakacje w Polsce. Tu gdzieś, tu gdzieś będzie film z zeszłego roku, jak planować wakacje w Polsce. To wakacje za granicą od tych wakacji w Polsce różnią się niewiele. Różnią się po prostu tylko przede wszystkim kwoty i dodatkowe formalności. Ale nic z takich rzeczy się tutaj mocno nie zmienia. Przede wszystkim, co musicie wiedzieć na początek, to gdzie chcecie pojechać i kiedy chcecie pojechać. Bo to będzie Wam wyznaczało koszty, jakie Wy będziecie ponosili, tak? Czyli gdzie chcecie pojechać, jaki to będzie kraj, nie wiem, to będą Czechy, czy to będzie Francja, czy to będą Stany Zjednoczone, czy to będzie Wielka Brytania, czy to na przykład będzie Tajlandia, czy Indie, a może Japonia. Nikt Wam nie broni tam pojechać.
Kwestią będzie tylko czas, kiedy wy uzbieracie na to pieniądze. Ale to nie będzie miało najmniejszego znaczenia. No i kiedy chcecie pojechać, tak? Czyli to, jak szybko uda Wam się uzbierać pieniądze, albo jak dużo w ciągu roku musicie tych pieniędzy uzbierać. Czy tam roku, 2 lat, czy to, wiecie, będzie wyprawa Waszego życia i będziecie zbierać na nią 5 lat, to nie ma najmniejszego znaczenia. Po prostu musicie określić na początek właśnie to, gdzie Wy chcecie pojechać, określa Wam to, ile Wy wydacie na te wakacje. Jadąc, i ja tutaj mówię o wakacjach, które Wy organizujecie sobie sami. Nie mówię tutaj o wakacjach, które są organizowane przez biuro podróży, bo tam po prostu idziecie, wybieracie sobie ofertę, wiecie, co dane biuro podróży Wam oferuje i w tej ofercie wiecie, gdzie będziecie spać, ile Was to będzie kosztowało, dojazd, transport, tak, i jakie atrakcje Wy będziecie zwiedzać. Jeżeli Was to satysfakcjonuje, spoko, ok, ale jeżeli chcecie zrobić to albo taniej, albo zwiedzić takie rzeczy, które nie są dostępne z biurem podróży, bo nie wszystkie rzeczy są dostępne z biurem podróży, musicie sobie to zorganizować sami. I teraz tak, jak już wiecie, gdzie chcecie pojechać i kiedy mniej więcej chcecie pojechać, oczywiście patrzcie też na to, że wakacje poza tak zwanymi czasem wakacyjnym, czyli lipiec, sierpień, czy nawet są niektóre takie rejony, które są atrakcyjne turystycznie w określonym porze roku. Jeżeli wybierzecie termin poza tymi terminami, będzie taniej. Podobnie jest w Polsce. Jeżeli wybierzecie ten czas poza tak zwanym sezonem turystycznym, wakacje czy w Polsce, czy za granicą też wyglądają podobnie. Są po prostu tańsze. Łatwiej jest o hotel, hotel jest tańszy, wynajem samochodu, na przykład jeżeli chcecie podróżować samochodem wynajętym, bo jedziecie gdzieś bardzo daleko, no i nie będziecie w stanie zabrać ze sobą własnego samochodu, no to są dodatkowe koszty, ale też no i te wynajem tych kosztów, płacenie za to, o tak, płacenie za to jest niższe. Zatem atrakcje, co chcecie zwiedzić? Tutaj po prostu kłania się wujek Google i wyszukiwarka. Podobnie jest ze wszystkim innym, tak? Siadacie i sobie wertujecie, co chcecie zobaczyć, co w danym kraju jest na tyle atrakcyjne, co chcecie zobaczyć. Jednocześnie też pokażę Wam to, w jaki rejon wyjedziecie, w jaki sposób Wy będziecie zwiedzać, tak? Jeżeli ja chcę wyjechać na tydzień do Norwegii, wiadomo, że ja tej Norwegii w tydzień całej nie zwiedzę. Ja muszę sobie wybrać jeden punkt odniesienia, czy jeden teren, w który ja jadę i który ja mogę zwiedzić, tak? To jest tylko w sumie 5 dni zwiedzania i pobytu tam na miejscu. Jeden dzień, 2 dni to jest droga, która nam zajmie dotarcie na miejsce i powrót do domu.
Więc no, tutaj trzeba liczyć się z tym, że no, macie ograniczony czas na zwiedzanie i to nie będzie coś takiego, że dzisiaj wsiadacie i jedziecie do jednego miejsca, zwiedzacie, śpicie, jedziecie dalej. Nie, bo tego się nie da zrobić. Więc wy musicie też, planując taki wyjazd, wziąć pod uwagę wasze możliwości fizyczne danego zwiedzania, tak? Czyli no, to nie jest wycieczka objazdowa, codziennie co innego. Owszem, codziennie co innego, ale w miejscu, w którym wy jesteście. O tak, bo tak jest najłatwiej, tak jest najprościej. Wy też nie jedziecie odpocząć, a nie jedziecie na maraton i nie jedziecie po to, żeby się zmęczyć, <laughs> tak? Wy chcecie zwiedzić, wy chcecie odpocząć, wy chcecie zobaczyć coś innego, coś nowego. Więc no, szykujecie sobie atrakcje, tak? Jeżeli tych atrakcji, nie wiem, tak jak ja wiem, co będę chciała zwiedzić, bo już tam byłam. Ale no szukam takich rzeczy, gdzie co i mogę zobaczyć, tak? Kiedy mogę to zobaczyć, jak mogę to zobaczyć, jak mogę to obejrzeć, jak tam dotrzeć z miejsca zakwaterowania i takie rzeczy. I to się bierze pod uwagę, czyli atrakcje. Jeżeli planujecie wejście do muzeum, nie wiem, parki narodowe, wejście na jakiś szlak turystyczny, wiadomo, to kosztuje, więc też automatycznie bierzecie pod uwagę cenę. Cenę na dzień dzisiejszy, bo to liczycie na dzień dzisiejszy, ile to kosztuje Was teraz. O tych szacowanych kosztach potem Wam powiem dalej. Dalej, formalności. Wyjeżdżacie za granicę. Więc tak, kraje tutaj europejskie, tak zwana strefa Schengen, wystarczy Wam dowód osobisty, żeby wyjechać za granicę. Ale poza strefę Schengen Wy musicie mieć paszport. Czyli to Wasz <laughs> kraj zapewnia Wam, że jesteście obywatelem tego kraju i jedziecie gdzieś za granicę i jesteście pod ochroną własnego kraju. Musicie mieć paszport. Formalności związane z paszportem, czyli wiadomo, odpowiednio wcześniej trzeba złożyć wniosek, jeżeli takowego paszportu nie posiadacie, musicie złożyć odpowiednio wniosek. To kosztuje, więc też musicie wziąć pod uwagę wyrobienie paszportu, jeżeli jedzie Was kilka osób. Ja, mąż, tak, jeszcze dzieci. Każdy z Was potrzebuje taki paszport. Ceny są różne. Nie wiem, nie orientuję się, ile kosztuje to w tej chwili, ale na pewno jeżeli dziecko jest dzieckiem uczącym się, to te koszty są niższe. Tak zawsze było. Ja przypuszczam, że dalej tak jest i jest zniżka dla osób uczących się na wyrobienie paszportu. Do tego są zdjęcia, tak? No to musicie, mówię, odpowiednio wcześnie musicie się przygotować do takowego wyjazdu i odpowiednio złożyć odpowiednie wnioski. Jeżeli jedziecie gdzieś do kraju, gdzie potrzebna jest wiza, czyli tak zwane zaproszenie, że ten kraj chce, żebyście, zgadza się na to, żebyście wy tam do niego pojechali, Wiza też kosztuje, więc też musicie wziąć pod uwagę to, że będziecie musieli zapłacić za wizę. Różnie to jest w różnych krajach, więc też musicie to sprawdzić. Jeżeli jeszcze jedziecie do jakiegoś kraju egzotycznego, nie wiem, Indie, Tajlandia, jakieś tam Wyspy Kanaryjskie i tym podobne, chyba kanaryjskie nie, ale jakieś te kraje, wiecie, Afryka, nie Afryka, kraje południowe, Ameryki Południowej, gdzie jest duże zagrożenie tak zwane epidemiologiczne, to też musicie sprawdzić na stronie Ministerstwa Zdrowia albo Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Nie pamiętam dokładnie, ale też może się okazać, że potrzebujecie szczepienia. Nie wiem, żółtaczka, jakieś inne choroby, te takie, wiecie, dżuma, nie dżuma i tym podobne sprawy, gorączka krwotoczna, jakieś tam, no jest pakiet szczepień. Jeżeli chcecie pojechać do krajów tak zwanych egzotycznych, mocno, mocno egzotycznych, mówię Ameryka Południowa na pewno, kraje Ameryki Południowej na pewno potrzebujecie szczepienia, to też musicie odpowiednio wcześniej się zaszczepić, żebyście mogli wyjechać. Dalej, co jeszcze? Ubezpieczenie. Ubezpieczenie przede wszystkim zdrowotne. Jedziecie na jakiś czas, jesteście za granicą, nie daj Boże zachorujecie. Więc tutaj też potrzebujecie ubezpieczenie czy zdrowotne, czy od nas, a następstw nieszczęśliwych wypadków. Nawet jeżeli jedziecie do Czech, które są no, dość blisko nas, ale na przykład jedziecie na narty, tak, czy na przykład w Alpy, nie wiem, czy Włochy, czy Niemcy, jedziecie na narty, to opieka medyczna jest mega droga, a jeżeli macie odpowiednio wykupione ubezpieczenie, czy zgłoszenie do naszego ubezpieczyciela i macie taką kartę, że jesteście ubezpieczeni w naszym kraju, leczenie macie za darmo albo pokrywacie w niewielkich kosztach, o tak, że te koszty waszego leczenia za granicą będą po prostu minimalne, o tak. Więc to też musicie wziąć pod uwagę, planując wyjazd. To musicie, to gdzie chcecie wyjechać, no to wam determinuje, jakie formalności musicie spełnić. No i takim głównym takim determinantem, na który musicie zwrócić uwagę, to jest waluta, którą musicie wziąć, w której będziecie płacić, jaką walutą będziecie się posługiwać na takich wakacjach, tak? Ja jadąc do Norwegii będę posługiwała się koroną norweską. Jadąc do Hiszpanii będę posługiwała się euro. Jadąc do Wielkiej Brytanii będę posługiwała się euro. Jadąc do Egiptu, bodajże tam są drachmy.
czy jakakolwiek inna waluta, która obowiązuje w danym kraju. Musicie też popatrzeć, czy możecie płacić kartą, własną kartą bankomatową, tak? Czy dany kraj obsługuje wasze karty bankomatowe, czy musicie mieć realne, żywe pieniądze, czyli gotówkę. Też w niektórych krajach jest tak, że musicie mieć odpowiednią ilość pieniędzy na dany dzień pobytu. To jest tak, że to też jest na stronie Ministerstwa bodajże Spraw Zagranicznych, jak szukacie. Czy dany kraj wymaga od Was, żebyście na przykład na dzień mieli, nie wiem, tam określoną, nie wiem, $300 dziennie, tak, na dzień. Czy, nie wiem, czy 200 koron na przykład na dzień. Bo też niektóre kraje mają takie wymagania, żebyście wy mieli odpowiednią ilość pieniędzy w gotówce ze sobą. Niektóre kraje tak mają, niektóre kraje tego wymagają, więc wy też planując taki wyjazd musicie na to zwrócić szczególną uwagę. Ile pieniędzy, nie to, że macie do dyspozycji, w ogóle macie do dyspozycji, tylko czy dany kraj, do którego chcecie pojechać, ma takowe wymagania, żebyście wy dysponowali taką gotówką, minimalną ilością gotówki na dany dzień pobytu. Czy na przykład jedziemy na 7 dni, nie wiem, do Egiptu i na każdy dzień pobytu potrzebujecie 200 drach. Ja teraz abstrahuję, bo nie wiem, jak to jest, bo się nie zagłębiałam, nigdy nie chciałam pojechać do Egiptu, więc nie wiem, jak to jest. No ale przypuśćmy, tak, że jedziecie do Egiptu i Egipt sobie wymaga, żebyście wy mieli 200, minimum 200 drach na dzień pobytu. Jedziecie na 2 tygodnie, no to razy 7, tak, dla każdej osoby, która z wami jedzie, potrzebujecie 1400 bodajże. O, 1400 drach. Abstrahuję. <laughs> Nie bierzcie tego dosłownie, jeżeli chodzi o to. Jak to jest? Po prostu musicie sprawdzić, jaka jest specyfika danego kraju, czy dany kraj taką rzecz wymaga. Następnie, jak się tam dostaniecie do tego kraju, gdzie wy chcecie? Bo na przykład do Hiszpanii możecie pojechać autokarem, możecie pojechać pociągiem, możecie polecieć samolotem, ale są kraje, gdzie nie ma innej drogi, jak tylko droga lotnicza, ponieważ to jest najszybciej. Jeżeli jeszcze to organizujecie sobie sami, może być tak, że na wasze miejsce docelowe potrzebujecie x przesiadek. Więc tutaj też sprawdzacie połączenia, loty. Szukacie na przykład taniego lotu, tak? To też można sprawdzić sobie w wyszukiwarkach tanie loty albo jak się dostać gdzieś. Wujek Google i internet ma wszystko naprawdę i nie ma problemu, żebyście znaleźli łącznie z cennikiem.
Łącznie z przesiadkami. Nawet możecie znaleźć, no po prostu możecie znaleźć wszystko, co potrzebujecie w internecie. Wystarczy odpowiednio wcześniej pogrzebać. Bilety lotnicze też warto rezerwować sobie odpowiednio wcześniej. Koszty są trochę niższe niż gdybyście, wiecie, z dnia na dzień, tak? Musicie też sprawdzić, czy w cenie waszego biletu jest tak zwany bagaż rejestrowany. Czyli, wiecie, jedziecie, bagaż podręczny to jest taka malutka walizeczka, która mieści wam się do kokpitu, tam, wiecie, nad siedzenia. I to jest, no malutkie, ma to swoje wymiary, bo to jest bodajże 40 cm na 50, jakoś tak. W zależności od tego, jakie linie lotnicze, one tam mają różne wymagania, ale bagaż podręczny to jest taki malutki bagaż, który możecie zabrać ze sobą. Tanie linie lotnicze, Wizz Air swego czasu, Ryanair, było tak, że można było zabrać sobie tylko jeden bagaż podręczny, czyli na przykład jeżeli mieliście, tak panie przede wszystkim, tak, macie torebkę i walizeczkę, to mogliście mieć tylko walizeczkę. Torebka już nie była bagażem podręcznym. To już były dwie sztuki bagażu podręcznego, a mogliście zabrać tylko jedną sztukę bagażu podręcznego, więc tutaj też trzeba sprawdzić przy liniach lotniczych, jak to jest. No i bagaż rejestrowany, gdzie macie praktycznie <laughs> cały dobytek, który chcecie zabrać ze sobą na pobyt. Jeżeli jedziecie na 7 dni, no to wiadomo, musicie zabrać kilka koszulek, jakieś buty na zmianę, tak? Nie daj Boże kurtka, jeżeli jedziecie gdzieś do kraju takiego, wiecie, gdzie może padać deszcz. Zresztą no różnie, tak? Musicie się przygotować na każde warunki pogodowe, które mogą Was spotkać na miejscu, w zależności od tego, w jakim terminie jedziecie, tak? Ja jadąc na przykład latem potrzebuję parę butów, w których będę mogła chodzić po górach, bo tam planuję pójść sobie po górach. Jakieś sandały, tenisówki, tak? Do tego kilka koszulek na pobyt, bielizna i jakieś spodnie na zmianę. No i wiadomo, że nie będę prała tego codziennie, no bo nie będę prała tego codziennie, no nie oszukujmy się, nie jadę na wakacje, żeby prać. Więc muszę mieć też odpowiednią ilość sztuk odzieży na zmianę, więc automatycznie ten bagaż mnie się robi trochę większy. I ten właśnie bagaż taki większy, tak zwany rejestrowany, który jest pakowany do luku bagażowego samolotu, czy on jest wliczony w Waszą cenę biletu lotniczego? Czy trzeba za to zapłacić osobno? Jaka jest waga tego bagażu? Jaka jest wielkość tego bagażu? To wszystko jest na stronie danych linii lotniczych, jak będziecie szukali, ale to też musicie wziąć właśnie pod uwagę. Sam lot, połączenie, czy macie przesiadki, jakie to są przesiadki, czy bilet jest łączony, czy lecicie jedną linią lotniczą, czy lecicie kilkoma liniami lotniczymi, jaki jest czas przesiadki pomiędzy danymi lotami, To też musicie po prostu sobie wyszukując, sprawdzić, jak to wygląda. No i musicie liczyć, jeżeli macie takie przesiadki lotnicze, to musicie liczyć godzinę, minimum godzinę pomiędzy jednym a drugim odlotem, żebyście mieli czas na nadanie bagażu pomiędzy lotami. My lecąc do Norwegii właśnie mieliśmy tylko godzinę czasu na odprawienie się z samolotu na samolot i się okazało, że to jest zbyt mało czasu na to, bo lotnisko jest dość spore, obsługuje dużą ilość pasażerów, a wy musicie też być odpowiednio wcześniej przed odlotem. Wsiadacie do samolotu odpowiednio wcześniej, tak? I też ten czas jest no, krótki i ograniczony, więc tutaj też musicie liczyć się z tym, że musicie mieć około godziny na przesiadkę z samolotu na samolot, minimum. O tak. Dalej, nocleg, czyli tam, gdzie będziecie spać. Ile to Was będzie kosztowało, gdzie chcecie spać, czy będzie to namiot, czy będzie to hotel, czy będzie to, nie wiem, pensjonat, cokolwiek, gdzie chcecie nocować. Ile Was taki nocleg będzie kosztował, czyli też wchodzicie w wyszukiwarkę, jakąkolwiek, która oferuje Wam noclegi. Nawet jeżeli wejdziecie na miasto, do którego chcecie pojechać i wpiszecie hotele albo nocleg, to Wam też wyskoczy lista stron internetowych danych hoteli, czy pensjonatów, czy ośrodków, które organizują noclegi, w których możecie się zatrzymać, czy przez stronę na przykład booking.com, czy jakąkolwiek inną wyszukiwarkę taką ogólną z noclegami, tanimi noclegami. To też właśnie wtedy automatycznie bierzecie pod uwagę koszty, tak? Dobra, czyli tak, wiemy kiedy, gdzie chcemy jechać, wiemy kiedy chcemy jechać, wiemy co chcemy zwiedzać, wiemy jak się tam dostaniemy, tak, do danego kraju. Spełniliśmy wszystkie formalności związane z naszym wyjazdem, tak, wiemy już gdzie śpimy. No i teraz jak się będziemy tam poruszać na miejscu? Wiecie, wylądujemy na lotnisku. Rzadko kiedy lotnisko jest w centrum miasta, raczej jest to na obrzeżach miasta, więc też musimy się z lotniska jakoś dostać, czy do hotelu, czy do pensjonatu, czy gdzie będziemy spać. Czy ma być to taksówka, czy wynajmiemy samochód, czy będziemy poruszać się środkami komunikacji publicznej. Jeżeli wiecie, że chcecie wynająć samochód, to też musicie zarezerwować go odpowiednio wcześniej, odpowiednio wtedy przygotować odpowiednią ilość pieniędzy, tak? To jest fajne, ale też najdroższa opcja, tak? No ale tak jak ja chcę się dostać z lotniska do hotelu, będę musiała wziąć taksówkę. Taksówka też kosztuje, więc też tutaj trzeba się liczyć z kosztami. Jak już będę na miejscu, ja wiem, że ja będę się poruszała albo na piechotę, ponieważ to jest małe miasto, więc nie potrzebuję poruszać się komunikacją publiczną, a jeżeli będę chciała pojechać i pokazać mężowi miasto, w którym ja byłam konkretnie, no to wiem, ile pieniędzy będę musiała wydać na bilet autobusowy. Bo to też jest do sprawdzenia.
Można sprawdzić. Słuchajcie, my będąc na miejscu w Norwegii, i przypuszczam, że w każdym innym kraju jest podobnie. Wchodzicie i szukacie, tak, połączenia pomiędzy miastem, w którym będziecie, z innymi miastami. Połączenia czy kolejowe, czy autobusowe. Nie ma problemu, naprawdę teraz nie ma problemu ze znalezieniem takich informacji. Kiedyś to było ciężkie, ale teraz w dobie internetu i jest to proste do zrobienia. I nie jest to niemożliwe. Dobra, czyli transport i poruszanie się po kraju, w którym będziecie, już macie. I zostaje Wam wyżywienie. Najdroższa pula po noclegu i transferze. Najdroższa pula, czy będziecie żywić się w restauracji, w której będziecie, czy w hotelu, w którym będziecie, czy stawiacie na własne wyżywienie. Jeżeli jedziecie gdzieś pod namiot czy coś, no sklepy spożywcze, jeżeli wynajmujecie, nie wiem, pokój w pensjonacie, czy gdzieś macie możliwość podgrzania jedzenia, no to możecie zdać się na przykład na dania mrożone albo kuchnię mikrofalową, albo tym podobne rzeczy. Albo po prostu żywicie się w restauracji hotelowej, w którym będziecie. No jakoś musicie to też zorganizować. I tak to już jest, no bo jednak nie będziecie o chlebie i wodzie przez cały czas pobytu, tak. Tak to wygląda. Podobnie wygląda, mówię, jak już mówiłam, planowanie wakacji w Polsce. Nic tutaj się za bardzo nie zmienia. Zmieniają się praktycznie tylko formalności i sposób dotarcia, tak, koszty formalności i dotarcia, różne są ceny po prostu pobytu. Tutaj jest kwestia tylko właśnie ceny pobytu za wasze wakacje. No i dodatkowe te formalności, tak, czyli wiza, ubezpieczenie, szczepienia, jeżeli są takowe wymagane, no i waluta i odpowiednia ilość gotówki, którą wy musicie sobie przeznaczyć na pobyt. I to też zależy właśnie od kraju, w którym wy chcecie być i w którym wy chcecie spędzić te wakacje. To tylko taka jest różnica, bo to, czy wy dostaniecie się różnymi środkami transportu, no to też zależy właśnie od kosztów później, które ponosicie. Tak to wygląda, czyli mówię, powtarzam się już, nie wygląda to inaczej niż planowanie wakacji w Polsce. Wygląda praktycznie identycznie, mówię, oprócz tych formalności, które są związane z waszym wyjazdem. Wiza, paszport, ubezpieczenie zdrowotne, czy ubezpieczenie od następstw nieszczęśliwych wypadków, czy waluta i gotówka, którą wy musicie posiadać przy sobie w momencie, kiedy wy wyjeżdżacie za granicę. Potem to już macie, wiecie, jak przygotowujecie te koszty sprawdzacie, tak, no to automatycznie macie ceny i automatycznie sumujecie to, ile to Was kosztuje i wiecie, ile pieniędzy musicie uzbierać, żeby takie wakacje Wam się ziściły i zrealizowały. I myślę, że to nie jest trudne, żeby zorganizować sobie we własnym zakresie wyjazd na wakacje. Może okazać się, że jest to dużo tańsze niż to, co oferują biura podróży, ale może się też okazać, że będzie dużo droższe, ale bardziej dla Was atrakcyjne. Bo biura podróży mają swoją gdzieś tam jakąś tam ofertę. To też, wiecie, jest ryzyko pojechania z biurem podróży. Nie raz i nie dwa słyszy się, że wiecie, jesteście za granicą i się nagle okazuje, że biuro podróży upadło i wy nie macie jak wrócić do kraju. To też jest pewnego rodzaju ryzyko, chociaż są niektóre biura podróży, które no raczej mają swoją renomę, są już na rynku odpowiednią ilość czasu i jeszcze się nie zdarzyło, żeby były jakieś tego typu przykre atrakcje. No ale też nie zawsze to, co jest w ofercie, równa się rzeczywistości. I też macie pewne oczekiwania co do tego, gdzie wy przebywacie. A się okazuje, że hotel, który miał być pięciogwiazdkowy, to u was to jest taki, wiecie, jednogwiazdkowy motel przydrożny, w którym no, boicie się położyć spać, tak. Ale to już zostawiam Wam do przemyślenia, jak Wy chcecie sobie zorganizować wakacje za granicą. Coś mi swędzi oko. Jak Wy chcecie sobie zorganizować wakacje za granicą, czy chcecie to zrobić z biurem podróży, wtedy po prostu idziecie i wybieracie ofertę i tylko płacicie, całą resztą zajmuje się biuro podróży i mówi Wam tylko, co Wy musicie jeszcze przygotować. A co innego, jeżeli Wy sobie sami planujecie, wtedy Wy musicie włożyć dużo większy wysiłek w to, ale myślę, że to jest wysiłek opłacalny i warty tego, żeby wyjechać za granicę na wakacje. Fakt, będzie to tak zwana droga impreza, ale myślę, że warto poświęcić swój czas, żeby zorganizować sobie wakacje. Mówię, może to będą wakacje waszego życia, a może będą to wprawka przed innymi wakacjami za granicą i nauczycie się wyjeżdżać za granicę sami we własnym zakresie i nabierzecie ochotę do planowania więcej takich podróży i innych takich rzeczy. To na tyle i widzimy się w kolejnym moim filmie. Do zobaczenia. Cześć, trzymajcie się ciepło.